Lat temu wiele ho, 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 jak Adaś Kornacki był małym chłopczykiem, chodził do podstawówki, spotkałem go u znajomych, a ja wtedy, proszę Państwa, robię dzisiaj w ramach retro. To znaczy jest...
Gdzie?
Proszę Państwa, rozmawiamy sobie o tym, co widzimy.
Ja nie widzę.
Zwróćcie uwagę.
Nie. Nie, bo mam al... bo...
Alergię masz.
Tak.
Ale
Jestem ciekawy, jakbyśmy Agnieszkę puścili na trasę tym bolidem. <laughs> Żeby było tak łatwo jak zwykłym. Nie. Za pani na co dzień Volkswagena Polo prowadzi, także wiecie. <laughs> Wow, samochodziki elektryczne.
Ja chciałbym wszystkich e, zaprosić tutaj, chciałbym zaprosić do wywiadów e, Sergiusza. Tu pod, gdzie porty, gdzie czerwony e, balon Orlenu, tam jest stanowisko do zapisu. Bardzo serdecznie zapraszamy.
Kiedy, kiedy, kiedy będzie? Kiedy będzie?
Teraz jesienią, bo wyjdzie za chwilę pierwszy odcinek.
Wszystkim miło uczestniczyć już siódmy raz na Ekozlocie.
O, akumulatory.
Bardziej innowacyjne niż
Lokalizacje bezpieczeństwa, również systemy autonomiczne są w zakresie od początku, które rozwijamy. Przede wszystkim naszą misją
Mamy stację D C od czterdziestu kilowatów nawet do kilowatów, także też
To idziemy na lody? Gdzie są?
możemy się.
Na początku go wziąłem. To, że posłuchajcie mnie, zrobili ściganie na
No i ta kierownica.
I nie powinno się nakazywać ludziom. Ja uważam zawsze, że lepiej zachęcać i zawsze porównuję to do małego dziecka. Jeżeli weźmiemy małemu dziecku zabawkę i powiemy, że masz tą, bo to jest lepsza, to wiadomo, że zaraz będzie płacz i będzie, będzie chciał z powrotem tamtą zabawkę. Ale jeżeli przedstawimy to w inny sposób i pokażemy po prostu, że zobacz, ta zabawka ma taką zaletę i taką, może byś tą chciał, no to może się zainteresuje. I uważam, że tak samo powinno być w elektromobilności. Nie powinno się zakazywać, tylko według mnie powinno się bardziej pokazywać, uświadamiać, bo w momencie, kiedy wszedł zakaz sprzedaży samochodów spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku, to zauważyłem, tylko działając w branży elektromobilności, zauważyłem bardzo dużo hejtu. Do, do momentu wprowadzenia zakazu nie było tak dużego hejtu i tak nagonki na samochód elektryczny. Nie pisało się tyle o pożarach samochodów spalinowych, o wybuchach, o tym, że te baterie degradują, a od momentu wprowadzenia zakazu nagle lawina różnych artykułów i, i takich właśnie elektrosceptyków.
Jeżeli pozwolicie, wejdę wam w zdanie na sekundę. Otóż uwaga, uwaga, uwaga w sprawie wyścigu na jedną ósmą mili. Bardzo prosimy zgłosić się na start. Numer jeden, partner.
I uwaga, pach! No i właśnie, Adaś duży mocny Wiktor Masek i szósty kierowca tutaj na konfrontacji, i jechać. Sytuacja łowiecka Jaworka zawsze to z nami. Teraz samochody będą w przybiegli torami. To chyba Ciapki. Kobieta, która dla nas Ja z mojej perspektywy tutaj od strony startu oczywiście nie wiem, kto wygrał, gdyż jeden samochód zasłaniał mi drzewa, a drugi dokładnie tyłem do mnie. Z tego, co tutaj mam informacje zasłyszane, to bolid Formuły Student był tym razem szybszy. Czekamy na kolejną parę. W R C od dziewięćdziesiątego bodaj dziewiątego roku Focusy w rajdach z powodzeniem startowały na tym najwyższym poziomie, czyli w rajdach W R C, a modele seryjne czerpią pełnymi garściami z tego, co y, daje to laboratorium, które nazywamy motorsport. Uwaga, trzy, dwa, go!
To się
No tak, tu się muszą gdzieś te biegi pozmieniać, gdzieś te turbiny muszą się napompować, ten układ napędowy musi się nadmuchać, nakorbić, natomiast Tesla niczym taki przyczajony, chytry lis opija się z tym swoim Focusem i idzie całym rzędem do przodu. Także myślę, że